Tak, są bardzo dobre.
Jedzenie?
Proszę bardzo.
Zrobiłeś mi jedzenie?
Tak, nie, nie zrobiłem ci jedzenia.
Ty co, Krzył zrobił?
Tak.
Dzięki, Krzył.
Ej, dobra, trąba, a teraz tak szczerze, to tylko ten na górze jest.
Ej, Michael, widzę, że masz ochotę na tego, nie? Masz ochotę? Masz ochotę? Masz ochotę? No widzę, że masz ochotę.
Ale nie, jest do przeżycia.
Czemu nie chcesz mi odpowiedzieć? Musisz jeść cały. Nie, no musisz cały.
Było tutaj wujka Łukasza i Karola, bo ci to mają największą wyobraźnię.
Haha, jesteś obsrany.
Jestem. Jestem.
Dobrze, tyle gadania, idę. Hello.
Ale co jeszcze? Trąba, ty kur...
Zamknij się.
Przepraszam.
Zaraz wyślemy plik wideo do twoich rodziców.
Najmłodszy w domu ekipy.
Mikser.
Dobrze. U kogo w pokoju klamka jest inna niż u reszty?
Szybko, szybko. Serio, kurwa? No już, Michael, kurwa! Zabiję cię, Michael. Nie wiem u kogo. Nie wiem u kogo.
Dobra.
Kurna, przestań.
Michael, kurwa.
Ile kobiet mieszka w domu ekipy? Dobrze.
3.
Dobrze. Ile centymetrów ma najniższy domownik?
Pół metra.
Rozumiemy się bez słów.
Dobra, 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 nie rób tak, bo on jest zestresowany teraz.
Dobrze, to ile centymetrów twoim zdaniem ma najwyższy domownik?
Metr 86.
No to pewnie trąba. Ile w domu ekipy?
Dziękuję bardzo, miłego dnia. O kurwa, ale się zesrałem. Dzień dobry, przepraszam, zbieram na schronisko, może by pan rzucił złotóweczkę? Prawie mi pan przejechał, to by się należy złotóweczka. Na schronisko się należy, prawie mi pan przejechał. No proszę, na schronisko zbieram, naprawdę, nie żartuję.
Dzięki.
Dobra, ja dziękuję też bardzo. Halo!
Z którego nie jesteśmy tak bardzo dumni, ale no niestety musiało się też takie wydarzyć. Czasem po prostu w naszych challenge'ach jest tak, że no coś nie pójdzie nie tak albo coś zaboli, więc to jest ten challenge.
Jest git?
Piotrek, pokażesz wszystkim, co czeka tutaj Pateca?
Jest. Chyba nie ma większego bólu na świecie. I czas start. 6 minut.
To są klocki Lego?
Tak.
No, w ten sposób PATEC, pamiętaj, że raczej nie zdążysz.